Błyszczeli na szczycie sławy, ale dziś stają do najtrudniejszej walki. Walki o własne życie. Od agresywnych nowotworów po rzadkie choroby, schorzenia neurodegeneracyjne i autoimmunologiczne, które odbierają siłę, głos i samodzielność. W tym filmie poznasz 20 osób sławnych, które przechodzą intensywne leczenie, hospitalizację i codzienną niepewność z dala od blasku reflektorów. Ich historie pokazują najbardziej kruchą i ludzką stronę sławy, dowodząc, że wobec choroby nikt nie jest bezpieczny. Zaczynamy. Beata Kozidrak. Beata Kozidrak od końca 2024 roku zmaga się z agresywnym nowotworem, który znacząco osłabił jej organizm i całkowicie uniemożliwił dalszą pracę sceniczną. Leczenie powoduje u niej silne bóle, skrajne zmęczenie, utratę siły i brak możliwości śpiewania na żywo. W 2025 roku odwołano wszystkie koncerty, także te zaplanowane na końcówkę roku, co wyraźnie wskazuje, że jej stan nadal jest poważny i nie ustabilizował się na tyle, by można było mówić o jakimkolwiek powrocie do aktywności zawodowej. Zespół artystki nie podaje szczegółów dotyczących postępów leczenia, co zwykle oznacza, że sytuacja jest trudna, a lekarze wciąż walczą o opanowanie choroby. Beata niemal całkowicie wycofała się z życia publicznego i skupia całą energię na terapii, która wymaga stałego monitorowania i wielu wizyt medycznych. Na ten moment nie ma żadnych realnych prognoz dotyczących powrotu na scenę. Najważniejsze jest teraz utrzymanie stabilności zdrowotnej i kontrolowanie objawów związanych z chorobą. Karolina Gruszka. Karolina Gruszka od 2017 roku żyje z rozpoznaną stwardnieniem rozsianym, chorobą przewlekłą i nieuleczalną, która stopniowo uszkadza układ nerwowy. Mimo leczenia, które ma jedynie spowalniać rozwój choroby i łagodzić rzuty, jej codzienne funkcjonowanie jest stale obciążone objawami. Aktorka mówi o nawracającym mrowieniu kończyn, zaburzeniach równowagi, problemach z koordynacją oraz przewlekłym zmęczeniu, które często uniemożliwia normalną pracę. Choroba wymaga stałej kontroli neurologicznej, regularnych badań i ciągłej obserwacji, ponieważ jej przebieg jest nieprzewidywalny. Zdarzają się okresy pogorszenia, kiedy objawy stają się silniejsze i bardziej dokuczliwe. Mimo widocznej determinacji Karolina musi dostosowywać tempo życia do swoich ograniczeń i unikać przeciążenia. Stwardnienie rozsiane pozostaje z nią każdego dnia i wpływa na wszystkie sfery jej funkcjonowania. Nie ma perspektywy na całkowity powrót do zdrowia. Liczy się jedynie utrzymanie stabilizacji i jak najdłuższe opóźnianie postępu choroby.
Arwena Tarasiuk-Wilczewska. Arwena Tarasiuk-Wilczewska, znana widzom z programu Farma, w 2025 roku otrzymała diagnozę agresywnego raka piersi. Guz rozwijał się szybko, dlatego konieczna była natychmiastowa mastektomia, po której rozpoczęła intensywną chemioterapię. Terapia wywołała u niej silne skutki uboczne: wypadanie włosów, nudności, wymioty, osłabienie organizmu oraz skrajne zmęczenie. Arwi mówi otwarcie o psychicznym obciążeniu związanym z chorobą i długotrwałym leczeniem. Jej kuracja wciąż trwa i na tym etapie nie ma informacji o remisji ani stabilizacji. Leczenie onkologiczne bywa wieloetapowe, dlatego wymaga stałej kontroli, regularnych badań i gotowości na ewentualne zmiany w planie terapeutycznym. Choroba znacząco ograniczyła jej możliwości zawodowe i wymusiła pełne skupienie na zdrowiu. Arwi znajduje się w trakcie jednego z najbardziej wymagających etapów walki z rakiem, w którym każdy tydzień przynosi nowe wyzwania i niepewności. Kazik Staszewski. Kazik Staszewski trafił do szpitala w grudniu 2025 roku po poważnych komplikacjach jelitowych, które pojawiły się po usunięciu wyrostka robaczkowego. Stan pogorszył się tak szybko, że konieczna była natychmiastowa hospitalizacja i leczenie na oddziale intensywnej terapii. Lekarze podejrzewali rozwijającą się ciężką infekcję, która mogła przejść w sepsę, stan bezpośrednio zagrażający życiu. Sam Kazik napisał, że był bliski końca drogi, co jasno pokazuje, jak poważna była sytuacja. W kolejnych dniach przechodził intensywne leczenie antybiotykowe oraz szereg badań mających ustalić zakres komplikacji. Infekcje pooperacyjne są trudne do kontrolowania, dlatego wymagają ścisłego nadzoru i częstych interwencji medycznych. Choć jego stan ustabilizował się na tyle, by mógł przekazać informacje fanom, wciąż potrzebuje leczenia i monitorowania. Pełny powrót do zdrowia jest niepewny, a lekarze ostrożnie oceniają dalszy przebieg rekonwalescencji. Robert Schulz. Robert Schulz, partner dziennikarki Joanny Górskiej, poinformował w 2025 roku, że sam stał się pacjentem onkologicznym. Diagnoza pojawiła się po skomplikowanej operacji, podczas której lekarze wykryli zmiany wymagające dalszej, pilnej diagnostyki. Wyniki potwierdziły nowotwór, a Robert zaczął przygotowania do leczenia onkologicznego, które obejmuje terapię farmakologiczną i możliwe kolejne zabiegi. W swoich wypowiedziach podkreśla nasilające się bóle, wyczerpanie fizyczne i konieczność całkowitego podporządkowania życia leczeniu. Choroba wymaga regularnych wizyt kontrolnych, badań obrazowych i stałego kontaktu z onkologiem. Robert przyznaje, że nie wie jeszcze, jaki będzie dalszy przebieg terapii, ponieważ lekarze wciąż ustalają jej optymalny plan.
Jego codzienność stała się nieprzewidywalna. Są dni słabsze i lepsze, ale dominują objawy zmęczenia i ograniczenia fizyczne. Rak, który został zdiagnozowany, wymaga natychmiastowej reakcji i ścisłego monitorowania, co wskazuje na poważny etap choroby. Katarzyna Piekarska. Katarzyna Piekarska ogłosiła publicznie, że nowotwór, z którym wcześniej walczyła, powrócił. Nawrót raka jest jednym z najtrudniejszych momentów w leczeniu onkologicznym, ponieważ oznacza większe ryzyko przerzutów i konieczność zastosowania bardziej intensywnej terapii. Piekarska ponownie rozpoczęła leczenie, obejmujące m.in. chemoterapię, badania kontrolne i regularne konsultacje ze specjalistami. Powrót choroby wymusił zmiany w jej życiu zawodowym i osobistym. Polityczka przyznaje, że musi działać ostrożniej, bardziej dbać o swoje zdrowie i unikać sytuacji stresowych. Rak nawracający często reaguje gorzej na leczenie, dlatego każdy etap terapii jest kluczowy i wymaga ścisłego monitorowania. Piekarska pozostaje pod ciągłą opieką lekarzy i ma świadomość, że walka może potrwać wiele miesięcy. Jej przypadek pokazuje, jak nieprzewidywalne i wymagające są nowotwory, zwłaszcza gdy pojawiają się ponownie po okresie stabilizacji. Aleksandra Żuraw. Aleksandra Żuraw, znana z programu Top Model, ujawniła, że została zdiagnozowana z FOP, przetrwałym otworem owalnym w sercu, foramen ovale patens. To wada wrodzona, która może powodować powstawanie mikrozatorów prowadzących do omdleń, chwilowej utraty świadomości, zaburzeń neurologicznych i zwiększonego ryzyka udaru. Aleksandra odczuwa kołatania serca, silne zawroty głowy, duszności oraz szybkie męczenie się nawet przy niewielkim wysiłku. Diagnoza wymaga stałej obserwacji kardiologicznej, badań obrazowych i rozważenia zabiegu zamknięcia otworu, jeśli objawy będą się nasilały. Choroba wpływa na jej codzienne funkcjonowanie, ogranicza aktywność fizyczną i zmusza do unikania stresu oraz nagłych obciążeń. Aleksandra mówi otwarcie, że mimo młodego wieku musi myśleć o swoim zdrowiu z wyjątkową ostrożnością. FOP nie przemija samoistnie, dlatego jej dalsze leczenie zależy od tego, jak wada będzie się rozwijać w najbliższych miesiącach. Ewa Bem. Ewa Bem zmaga się z zaawansowanym rakiem jajnika, jednym z najbardziej podstępnych i trudnych do leczenia nowotworów u kobiet. Choroba została wykryta na późnym etapie, co sprawia, że terapia musi być intensywna i długotrwała. Artystka poddawana jest chemioterapii, która znacząco obciąża organizm, powodując osłabienie, nudności, zaburzenia apetytu oraz duże zmęczenie.
Rak jajnika ma wysoki odsetek nawrotów, dlatego Ewa Bem pozostaje pod stałą kontrolą lekarzy i przechodzi regularne badania obrazowe, aby monitorować rozwój choroby. Stan zdrowia zmusił ją do ograniczenia pracy zawodowej i rezygnacji z występów. Rodzina oraz zespół dbają o prywatność wokół jej leczenia, co jest częste w sytuacjach, gdy przebieg choroby jest poważny. Mimo trudności Ewa Bem koncentruje siły na terapii i odpoczynku, ponieważ walka z zaawansowanym rakiem wymaga pełnego zaangażowania. W tej chwili nie ma informacji o remisji, a dalszy przebieg leczenia zależy od odpowiedzi organizmu na kolejne cykle chemioterapii. Monika Olejnik. Monika Olejnik ujawniła, że w 2024 roku zdiagnozowano u niej raka piersi, który wymagał natychmiastowej operacji i rozpoczęcia intensywnego leczenia. Choć zabieg przebiegł pomyślnie, dziennikarka nadal pozostaje pod opieką onkologiczną, ponieważ istnieje ryzyko nawrotu choroby. Po operacji musiała zmienić tempo pracy, ograniczyć aktywność i skupić się na rehabilitacji oraz regularnych kontrolach. Monika często podkreśla, jak ważne są badania profilaktyczne. Sama zauważyła niepokojące objawy i dzięki szybkiemu działaniu udało się wykryć chorobę na czas. Leczenie wpływa na jej codzienne funkcjonowanie. Pojawia się zmęczenie, wahania nastroju i konieczność unikania przeciążenia. Rak piersi, szczególnie w bardziej agresywnych odmianach, wymaga stałego monitorowania przez wiele lat. Monika Olejnik przechodzi kolejne wizyty, badania i kontrole, aby jak najwcześniej wykryć ewentualne zmiany. Choć wróciła do części obowiązków zawodowych, cały czas żyje pod presją choroby i konsekwencji leczenia. Piotr Polk. Piotr Polk od wielu lat zmagał się z autoimmunologiczną chorobą nerek, która stopniowo prowadziła do ich niewydolności. W 2025 roku jego stan pogorszył się na tyle, że konieczna była operacja oraz intensywne leczenie, aby zapobiec całkowitej utracie funkcji nerek. Niewydolność nerek to choroba przewlekła i bardzo wyniszczająca. Powoduje osłabienie, zatrzymywanie toksyn w organizmie, zaburzenia elektrolitowe oraz problemy z codziennym funkcjonowaniem. Aktor po zabiegu wymaga stałego monitorowania parametrów krwi, przyjmowania leków immunosupresyjnych i regularnych wizyt u nefrologa. Każde pogorszenie może oznaczać konieczność dializ lub dalszych interwencji medycznych. Choroba wpłynęła na jego tryb życia. Musi przestrzegać rygorystycznej diety, kontrolować nawodnienie i unikać sytuacji, które mogłyby obciążyć organizm.
Mimo leczenia ryzyko dalszego pogorszenia funkcji nerek wciąż istnieje. Dlatego jego stan jest określany jako poważny i wymagający stałej opieki medycznej. Kayah. Kaja od wielu lat zmaga się z chorobami autoimmunologicznymi, takimi jak Hashimoto i przewlekła niedoczynność tarczycy. Schorzenia te powodują zmęczenie, wahania nastroju, zaburzenia metaboliczne, problemy z utrzymaniem energii oraz obniżenie odporności. Dodatkowo wokalistka ma za sobą trudną historię zdrowotną. W młodości chorowała na białaczkę, co dodatkowo obciąża jej organizm i sprawia, że jest bardziej podatna na infekcje i osłabienie. Codzienne funkcjonowanie z Hashimoto wymaga stałego monitorowania hormonów, regularnych badań i odpowiedniego leczenia farmakologicznego. Kayah wielokrotnie wspominała, że choroba wpływa na jej pracę, koncentrację i siłę fizyczną. Zdarzają się okresy znacznego pogorszenia samopoczucia, kiedy musi ograniczać aktywność zawodową i skupić się na regeneracji. Schorzenia autoimmunologiczne nie mają charakteru wyleczalnego. Można jedynie kontrolować objawy i próbować stabilizować organizm. Dlatego Kayah żyje w rytmie zależnym od stanu zdrowia i reakcji ciała na leczenie, przy czym każdy dzień może wyglądać inaczej. Krzysztof Krawczyk Jr. Krzysztof Krawczyk Jr. od lat zmaga się z ciężką postacią epilepsji, która prowadzi do pogarszającej się kondycji neurologicznej. Ataki pojawiają się cyklicznie, często bez ostrzeżenia, co sprawia, że jego codzienność jest pełna ograniczeń i wymaga stałej opieki. Epilepsja wpływa na pamięć, zdolność koncentracji, stabilność emocjonalną oraz koordynację ruchową. Z czasem choroba doprowadziła u niego do wyraźnego pogorszenia samodzielności, a media wielokrotnie informowały, że jego sytuacja życiowa staje się coraz trudniejsza. Leczenie padaczki opiera się na lekach przeciwdrgawkowych, które nie zawsze skutecznie zapobiegają napadom. Wymagają też regularnego dostosowywania dawek i kontrolowania działań niepożądanych. Stan Krzysztofa wymaga częstych wizyt lekarskich i badań neurologicznych. Objawy narastają z wiekiem, co zwiększa ryzyko dalszego pogorszenia zdrowia. Choroba w znacznym stopniu ograniczyła jego możliwości zawodowe i społeczne, a życie Krawczyka Jr. od lat podporządkowane jest walce o utrzymanie podstawowej stabilności neurologicznej. Agata Młynarska. Agata Młynarska cierpi na ciężką postać choroby leśniowskiego Crohna, przewlekłego zapalenia jelit, które powoduje silne bóle brzucha, gwałtowne biegunki, stany zapalne całego organizmu oraz częste hospitalizacje. W 2025 roku ponownie trafiła do szpitala w bardzo osłabionym stanie, z problemami oddechowymi i nasilonymi objawami choroby.
Crohn jest chorobą autoimmunologiczną, nieuleczalną, przebiegającą falami. Okresy poprawy przeplatają się z nagłymi, ostrymi zaostrzeniami. Agata od lat dostosowuje styl życia do choroby. Musi stosować restrykcyjną dietę, przyjmować silne leki przeciwzapalne i immunosupresyjne oraz regularnie wykonywać badania kontrolne. Każde pogorszenie może oznaczać konieczność długiego leczenia szpitalnego. Dodatkowo prezenterka zmaga się z innymi problemami autoimmunologicznymi, które wzajemnie się nasilają i utrudniają terapię. Choroba Crohna wpływa nie tylko na jej zdrowie fizyczne, ale także na samopoczucie psychiczne, ponieważ nie daje przewidywalności. Objawy mogą wrócić w każdej chwili. Bruce Willis. Bruce Willis zmaga się z otępieniem czołowo-skroniowym, chorobą neurodegeneracyjną, która stopniowo uszkadza obszary mózgu odpowiedzialne za mowę, zachowanie, emocje i funkcje poznawcze. Objawy pojawiały się u niego od kilku lat, początkowo jako trudności z zapamiętywaniem kwestii filmowych i problemy komunikacyjne. Z czasem choroba postępowała, ograniczając jego zdolność mówienia, rozumienia sytuacji oraz normalnego funkcjonowania w życiu codziennym. Otępienie czołowo-skroniowe nie ma skutecznego leczenia. Można jedynie spowalniać rozwój choroby i łagodzić objawy. Rodzina aktora poinformowała, że jego stan stale się pogarsza i wymaga całodobowej opieki. Bruce musiał całkowicie zakończyć karierę filmową, a aktywność publiczna została ograniczona do minimum. Choroba wpływa także na jego relacje z otoczeniem, ponieważ zaburzenia zachowania i komunikacji to jej częste objawy. Najbliżsi podkreślają, że obecnie celem jest zapewnienie mu komfortu i bezpieczeństwa na każdym etapie postępującego procesu chorobowego. Eric Dane. Eric Dane ujawnił, że choruje na stwardnienie rozsiane, przewlekłą chorobę neurologiczną, która uszkadza osłonki mielinowe nerwów i prowadzi do zaburzeń ruchu, czucia oraz koordynacji. Objawy SM są zmienne i nieprzewidywalne. Mogą obejmować mrowienie, osłabienie mięśni, problemy z widzeniem, zaburzenia równowagi oraz skrajne zmęczenie. Aktor przyznał, że pierwsze symptomy pojawiały się stopniowo i początkowo były bagatelizowane, jednak z czasem ich nasilenie zmusiło go do pełnej diagnostyki. Stwardnienie rozsiane wymaga długotrwałego leczenia, regularnych badań neurologicznych i stałej kontroli objawów. Choć nowoczesne terapie mogą spowalniać postęp choroby, nie istnieje metoda całkowitego wyleczenia. Eric Dane musiał ograniczyć aktywność zawodową i wprowadzić szereg zmian w swoim życiu, aby dostosować się do ograniczeń fizycznych i zmiennego samopoczucia. W wywiadach mówi, że najważniejsze jest dla niego utrzymanie stabilności, unikanie stresu i reagowanie na każdy sygnał ze strony organizmu, ponieważ przebieg SM bywa bardzo nieprzewidywalny.
Michael J. Fox. Michael J. Fox od ponad 3 dekad żyje z chorobą Parkinsona, schorzeniem neurodegeneracyjnym, które stopniowo niszczy komórki nerwowe w mózgu odpowiedzialne za ruch. Choroba powoduje drżenia, sztywność mięśni, spowolnienie ruchów, zaburzenia mowy oraz problemy z równowagą. Mimo długiej walki Fox otwarcie mówi, że jego stan pogarsza się z wiekiem, a objawy są coraz trudniejsze do kontrolowania. Parkinson wymaga stałego leczenia farmakologicznego, dostosowywania dawek i częstego monitorowania, ponieważ reakcja organizmu zmienia się na przestrzeni lat. Aktor wielokrotnie musiał zrezygnować z aktywności zawodowej, gdy objawy uniemożliwiały mu dalszą pracę na planie filmowym. Michael podkreśla także psychiczne obciążenie związane z chorobą, niepewność, zmienność objawów i świadomość postępującej degeneracji. Pomimo tego od lat angażuje się w działalność fundacji wspierającej badania nad Parkinsonem. Jego codzienność opiera się na terapii, rehabilitacji i dostosowywaniu życia do możliwości, które z czasem stają się coraz bardziej ograniczone. Selma Blair. Selma Blair zmaga się z agresywną postacią stwardnienia rozsianego, która w krótkim czasie znacząco wpłynęła na jej sprawność fizyczną i codzienne funkcjonowanie. Aktorka doświadczyła okresów, w których miała trudności z chodzeniem, utrzymaniem równowagi, a nawet z mówieniem. Choroba powoduje u niej bolesne skurcze mięśni, osłabienie kończyn, drżenia oraz skrajne zmęczenie, typowe dla zaawansowanego stadium SM. Blair przeszła intensywne leczenie, w tym terapię komórkami macierzystymi, które miało na celu spowolnienie postępu choroby. Mimo pewnych popraw, SM pozostaje chorobą nieuleczalną i nieprzewidywalną. Każdy dzień może przynieść nowe trudności, dlatego aktorka funkcjonuje w rytmie ścisłego monitorowania stanu zdrowia i regularnych konsultacji neurologicznych. Selma otwarcie mówi o wyzwaniach psychicznych związanych z chorobą, o lęku przed nawrotami, utratą samodzielności i zmiennością objawów. Choroba zmusiła ją do ograniczenia pracy zawodowej i podporządkowania życia leczeniu oraz rehabilitacji. Celine Dion. Celine Dion choruje na zespół sztywnego człowieka, Stiff Person Syndrome, rzadką i ciężką chorobę neurologiczną o podłożu autoimmunologicznym. Schorzenie powoduje u niej sztywność mięśni, bolesne skurcze, trudności w poruszaniu się i problemy z kontrolowaniem napięcia mięśniowego. Ataki mogą pojawiać się nagle i być wywołane stresem, głośnym dźwiękiem czy nagłym ruchem. Choroba poważnie ograniczyła jej mobilność i doprowadziła do całkowitego przerwania tras koncertowych. Celine wymaga stałej opieki medycznej, intensywnej fizjoterapii i terapii farmakologicznej, która pomaga łagodzić objawy, ale nie zatrzymuje postępu choroby. Wokalistka przyznała, że choroba wpływa także na jej zdolność śpiewania. Kontrola oddechu i napięcia mięśniowego staje się coraz trudniejsza.
Zespół sztywnego człowieka jest schorzeniem postępującym, dlatego nie ma pewności co do tego, jak będzie wyglądać jej przyszła sprawność. Dziś najważniejsze jest dla niej utrzymanie stabilności i funkcjonowanie w możliwie bezpiecznych warunkach. Christina Applegate. Christina Applegate od 2021 roku żyje z diagnozą stwardnienia rozsianego o charakterze postępującym, które z każdym rokiem coraz bardziej ogranicza jej mobilność. Aktorka porusza się z pomocą lasek lub specjalnych podpórek, ponieważ choroba osłabia mięśnie, zaburza równowagę i powoduje przewlekłe zmęczenie. Objawy obejmują również problemy z koordynacją, drętwienie kończyn oraz trudności w wykonywaniu codziennych czynności. Christina wielokrotnie mówiła, że choroba znacząco zmieniła jej życie zawodowe i prywatne. Musiała ograniczyć występy, a praca na planie filmowym stała się możliwa tylko przy dużym wsparciu technicznym. Stwardnienie rozsiane postępujące nie reaguje dobrze na leczenie, dlatego terapie mają głównie na celu łagodzenie objawów i spowalnianie procesu degeneracji. Applegate podkreśla, że każdy dzień jest wyzwaniem, a jej stan wymaga regularnej kontroli neurologicznej i rehabilitacji. Choroba wpływa również na jej samopoczucie psychiczne, zmuszając ją do życia w stałej niepewności co do dalszego rozwoju SM. Dave Coulier. Dave Coulier, znany z kultowego serialu Pełna chata, w ostatnich latach zmaga się z wyjątkowo trudnymi doświadczeniami zdrowotnymi. W 2024 roku ujawnił, że zdiagnozowano u niego chłoniaka nieziarniczego w trzecim stadium. Jest to nowotwór układu limfatycznego, który rozwija się szybko i często wymaga natychmiastowego leczenia. W przypadku Couliera konieczna była intensywna chemioterapia, która obciążyła organizm, powodując skrajne zmęczenie, nudności i osłabienie siły fizycznej. Po wielu miesiącach terapii aktor ogłosił, że w marcu 2025 roku uzyskał status remisji. Niestety poprawa nie trwała długo.
W grudniu 2025 roku Dave poinformował, że podczas rutynowego badania lekarze wykryli kolejny nowotwór, tym razem raka płaskonabłonkowego u podstawy języka. Jest to choroba wymagająca rygorystycznego leczenia, ponieważ ten typ raka łatwo nacieka sąsiednie tkanki i może wpływać na mowę, jedzenie oraz oddychanie.
Aktor rozpoczął serię aż 35 naświetlań, które mają na celu zniszczenie komórek nowotworowych, ale także wiążą się z silnymi skutkami ubocznymi, takimi jak utrata apetytu, ból gardła, trudności w połykaniu i zmęczenie. Coulier mówi otwarcie o swoim leczeniu, podkreślając, że najważniejsza jest determinacja, wsparcie bliskich i ścisła współpraca z lekarzami. Jego przypadek jest jednym z bardziej złożonych, ponieważ obejmuje dwa różne nowotwory w krótkim czasie, co znacząco zwiększa ryzyko komplikacji i wymaga szczególnej ostrożności w dalszym monitorowaniu zdrowia.